Panie prezydencie, sam pan wywołał temat karty rodziny. U nas miało się to nazywać karta Rodzina Plus. Miała działać od stycznia, były dwie konferencje, no i nie mamy karty.
Pani wywołała.
Nie dotrzymał pan słowa.
Nie dotrzymałem o tyle słowa, że nie złożyłem, przepraszam, dotrzymałem o tyle słowa, że złożyłem w poprzednim roku projekt uchwały do Biura Rady Miejskiej na prośbę bodajże przewodniczącego czy też grupy radnych. Ona została przełożona na kolejną sesję. Ta uchwała będzie wchodziła na tej sesji, którą będziemy mieć jeszcze w styczniu, więc no można troszeczkę tak powiedzieć, ta odpowiedzialność tu się rozkłada. Ja powiedziałem rzeczywiście, że ona zostanie wprowadzona w styczniu, ale mając na uwadze dobrą współpracę z radnymi, szanując ich wolę, szanując przedstawicieli przeróżnych klubów w Radzie Miejskiej, podjąłem taką decyzję o tym, że rzeczywiście przekładamy na kolejny miesiąc.
Kiedy ta karta mogłaby zacząć funkcjonować już jednym zdaniem? Data po prostu.
Ja myślę, że wprowadzenie uchwały, później kwestia przejścia do pewnego rodzaju konsultacji. Ja też nie kryję, że my konsultujemy od dłuższego czasu i są spory pomiędzy poszczególnymi środowiskami. Ja bym nie chciał tutaj rozstrzygać teraz w trakcie dzisiejszej audycji. Myślę, że realnie to jest maj, najpóźniej czerwiec, w momencie, kiedy można fizycznie wprowadzić kartę rodziny, bo trzeba określić właśnie część podmiotów. W najbliższym czasie, jak będziemy mieć tytuł do tego, musimy pozmieniać bardzo dużą część, na przykład statutów poszczególnych jednostek kultury, sportu. No, w przypadku akurat MOSiR-u mamy do czynienia dzisiaj z przekształceniem, czy bardzo duże logistyczne.
No na pewno. Przedsięwzięcie logistycznie skomplikowane i duże.
Myślę, że realnie to jest czerwiec.